Cześć, ja jestem Qubeczekk i witam was w drugiej części szybkiej budowy domu startowego. Dzisiaj bierzemy się tylko za wnętrze i za ogród, bo poprzednia część była wczoraj i <laughs> dostałem od was bardzo dużo miłych komentarzy w typu, że ach, znowu słyszę ten głos i to było takie miłe. <laughs> Powiem wam, że takie komentarze są miłe, naprawdę. <laughs> Powiem wam, że dzisiaj, ogólnie powiem wam tak, dzisiaj będziemy robić same wnętrze i mówiłem w poprzednim odcinku, że będę trochę zmieniał kolory w domu, które, bo zawsze urządzam takie pastelowe, białe, niebieskie, zielone, jasno, zielone i zawsze mi się to już potem zaczęło tak jakby nudzić i powiedziałem, że będę trochę inaczej meblował. Ale jak zobaczycie to mieszkanie, to one wcale jakoś tak inaczej nie wyszło, a podoba mi się to mieszkanie. Powiem wam szczerze, że to mieszkanie mi się podoba, co to jest dziwne, bo mi praktycznie jak ja buduję, to czasami mi się po prostu cały pokój na przykład nie podoba, ale go buduję. Ogólnie ten dom zbudowałem na działce w Winterburgu, a wiem, że na moim kanale mam serię tą Zabuduj Newcrest, czy coś takiego. Powiedziałem Newcrest, czy stoi w Newcrest? Nie pamiętam, chyba powiedziałem w Winterburgu. <laughs> Nie wiem, nieważne. No i ona jest właśnie w Newcrest, ta działka i tak naprawdę ja zburzę ten dom, raczej zapiszę go w galerii i go zburzę. I wybuduję tutaj coś nowego, bo ten dom nie pasuje mi do Newcrest, bo tutaj nie miało być domu mieszkalnego, miało być coś innego. Zobaczycie w przyszłych odcinkach. Ogólnie powiem wam, że myślałem sobie bardzo długo nad tym, co ile dodawać odcinki. I tak doszedłem do wniosku, że mógłbym dodawać odcinki tak naprawdę co 2 dni. Niezależnie od daty, w sensie niezależnie w jakie dni tygodnia, czy tam poniedziałek, wtorek, środa, tylko co 2 dni. Że na przykład dzisiaj jest czwartek i następny film byłby w sobotę, potem byłby w poniedziałek, potem byłby w środę, potem byłby w piątek, potem byłby w niedzielę. <laughs> I tak to właśnie bym chciał zrobić. I mam do was pytanie. Czy chcielibyście właśnie zrobić tak ze mną, tak? Że chcielibyście widzieć filmy właśnie tak co 2 dni, niezależnie od dnia tygodnia, tylko po prostu co 2 dni? Czy chcielibyście zobaczyć film od poniedziałku do piątku, 5 dni z rzędu, a sobota i niedziela wolne? To mnie zastanawia, bo ten i ten pomysł jest dobry.
Zastanawiam się, czy ten pomysł co drugi dzień nie byłby za często, bo jakbym tak dodawał dużo filmów, a ktoś na przykład nie może usiąść w tygodniu do komputera, tylko może w weekendy, to potem tak ma, osiada to przed komputerem i ma 4 filmy do nadrobienia, jakby chciał obejrzeć oczywiście, i takie trochę dużo, ale sądzę, że co drugi dzień byłoby dobre, niezależnie od dnia tygodnia, więc możecie się spodziewać tego, że co 2 dni będzie film, więc następny film po tym filmie będzie w dzień sobotę. Tak, bo ten film będzie dany w czwartek i też czwartek go nagrywam, więc... Znaczy, film nagrałem już dawno, ten w środku, ale dźwięk nagrywam teraz, bo to ja zawsze robię tak, że buduję sobie dom, prawda, i potem po prostu montuję ten dom, renderuję go w całość filmu, potem ja ten film oglądam i go właśnie teraz tak jakby... Nie wiem, tak jakby podkładam głos pod ten film, opowiadam, co się dzieje na ekranie. Jak mówiłem, użyłem innych kolorów i to było duże zaskoczenie dla mnie, ale użyłem innego koloru podłogi, bo zawsze używam białe, czarne, szare i takie inne, ale dzisiaj użyłem takiej, o, taki o kolor, jak widzicie właśnie. I powiem wam, nieźle wyszło, nieźle, nie wyszło źle. Jeszcze możecie mi powiedzieć, że chcielibyście właśnie słuchać mojego głosu, tak jak teraz gadam. Że chcielibyście mieć po prostu muzykę w tle czasami bez mojego głosu, bo wiem, że niektórzy woleliby, abym się po prostu tak jakby przymknął, <laughs> a niektórzy wolą, abym do nich gadał, bo tyle komentarzy jeszcze nigdy nie dostałem, że mam śliczny głos, naprawdę. <laughs> Naprawdę. Nie dość, że czasami kiedyś jak byłem mały, to mówiłem bardzo niewyraźnie, naprawdę mówiłem tak okropnie, mówiłem okropnie, szczerze mówiłem tak, że nie dało mi się zrozumieć. Ja w ogóle jak ja mówiłem, to ja czasami miałem kiedyś przezwisko Fontanna, bo ja zamiast mówić to plułem. Ja mówiłem i fontanna mi leciała z twarzy. <laughs> A tam przez to, że w dzieciństwie tam coś mi się z zębami działo, nie pamiętam już. Kiedyś mi rodzice opowiadali, nieważne, <laughs> sam nie wiem. <laughs> Jakoś mi to nie obchodzi. Właśnie kuchnię, przechodzimy do kuchni. Ogólnie na końcu tego odcinka nie macie typowych zdjęć. Nie, nie macie typowych zdjęć. Zrobiłem tak jakby cutscenkę, jak oni tak wchodzą do domu i w ogóle ogarniają się i przyznam wam się, że zaczerpnąłem ten pomysł od pewnej youtuberki, którą macie u mnie w polecanych, Pingwinki Olinki. Więc mam nadzieję, że nie obrazisz się za to, że użyłem twojego pomysłu właśnie z takim, wiesz, ogarnianiem tak jakby filmu, że oni tak wchodzą i się ogarniają w tym domu. Mam nadzieję, że żadnym problemem to nie jest.
Jak widzicie, teraz tutaj stawiam taką wyższą ściankę, znaczy tą szafkę. I na początku byłem nieprzekonany do tej szafki, dlatego, bo jak pójdziemy z drugiej strony od trybu ściany, od strony ściany będziemy na to patrzeć, to będzie się wydawało, że to jest puste miejsce, a tu stoi szafka, bo ona tak jakby znika, to jest trochę dosyć takie głupie, jak właśnie teraz widzicie na ekranie. To jest takie, no. I tutaj postawiłem skrzaty, nigdy nie umiałem powiedzieć tego słowa. Z tyłu jeszcze dobuduję altankę w ogrodzie, taką ładną. I na górze będzie pokój dziecka, małego takiego noworodka, ale można przerobić na pokój dziecka takiego, o, po prostu dziecka, takiego w wieku szkolnym. I pokój mamy lub rodziców obydwu. Na cutscenkach z tyłu filmu, na końcu filmu macie tak jakby, nie wiem jak to nazwać, film i tam jest trzech simów pokazanych, dwójka dzieci i jeden dorosły. Ale ten jedno dziecko po prostu, załóżmy, że tutaj nie mieszka, przyszło w odwiedziny, who knows, who knows. No właśnie, nie trzeba tego jakoś za bardzo się przywiązywać do tego uwagi, że jest tam dziecko, którego nie powinno być. Przyszło, wiecie, chciało zarobić. <laughs> Przyszło, <laughs> rodzice i kazali jemu, bo to będzie on. Rodzice kazali mu przyjść do filmu, żeby zarobił sobie na zabawki, bo wiecie, biedny chłopczyk. Rodzice nie chcieli mu kupić zabawek. <laughs> Nie wnikajcie. <laughs> Chociaż tak naprawdę to jest syn tej simki, która będzie na końcu, ale załóżmy, że taka jest historia. A na górze sypialnia będzie w kolorze brązowym, pokój będzie dziecka w kolorze niebieskim. Ale jak zobaczycie, w kołysce będzie leżała dziewczynka, ale tam już mały szczegół, bo zobaczycie na końcu filmu, że ja to dziecko adoptowałem. A że chłopczyki, nie było chłopczyków właśnie w wieku bobaska takiego małego, noworodka, to musiałem adoptować dziewczynkę, bo to wiecie, takiego bobaska coś się świeżo urodziło. Nie, dziecko się świeżo urodziło, dziecko urodziło się świeże. Czyli potem gnije? <laughs> Jakie przemyślenia w ogóle! Nie, dziecko jest... Nie, to było głupie. Czasami mam takie głupie przemyślenia. Jak widzicie, tutaj mi wbijała się ta... takie te plącze. Plącze? To chyba takiego słowa nie ma. No to co idzie tak po ścianie, się wbijało w budynek, to potem musiałem to przesunąć. Możecie mi jeszcze doradzić, czy chcielibyście zobaczyć serię, która nazywa się Kubeczek szuka żony, bo wiem, że ta seria jest no mniejsze zainteresowanie jest na tą serię niż na takie budowanie. Dlatego więcej widzicie budowania, bo jak wam coś wam się nie podoba, to po prostu wam tego nie wrzucam, no chyba logiczne.
Dostosowuję się do was. Ale chciałbym was zachęcić do obejrzenia następnych kilku odcinków mojej serii właśnie z tych Kubeczek szuka żony, bo zostało tam, no, zostało 6 uczestniczek z 7, ale odpadną w następnym odcinku aż 2, bo była równa liczba głosów na te simki, dlatego je od razu jakby wywalę z serii, to źle brzmi, ale po prostu odpadną. I finał będzie blisko, jest blisko finał i zrobię tak, że nagram ten jeden odcinek Kubeczek szuka żony i potem tak jakby o show zapomnimy na chwilę i przeprowadzę tego kubeczka mojego, który bierze udział w tej drugiej serii, do mojej drugiej serii, gdzie będziemy robić jakiś odcinek z absurdalnego życia kubeczka. Zaproponowaliście mi też pomysł na serię 100 dzieci Challenge. Nie, nie będę tego robił, powiem wam, ja jednego dziecka nie umiem ogarnąć, naprawdę. A wy mi każecie jeszcze 100 dzieci, do tego tak dużo na YouTubie jest, nie, już się przejadł ten challenge, ale powiem wam, że ktoś mi zaproponował wczoraj pod odcinkiem, żebym nagrał porwane dziecko, coś takiego. Nie, porwane dziecko, nastoletnia mama, o, tak, nastoletnia mama, bo też był pomysł z porwanym dzieckiem, oczywiście wszystko czytam, ale nie odpowiadałem na wszystkie komentarze, bo po prostu albo nie wiedziałem jak odpisać, albo wiecie, po prostu jest komentarz, czytałem go, dobrze jest. Z nastoletnią mamą i to jest dobry challenge, patrzyłem sobie i to jest naprawdę mądry challenge, znaczy fajny, znaczy mądry nie, <laughs> bo to gra, ale fajny challenge, powiem wam, i zainteresowałem się tym challenge'em i byłbym chętny go nagrać, jeśli byście byli chętni zobaczyć go w moim wykonaniu, bo wiem, że ten challenge jest u Mrs. Scarlett też i właśnie nie wiem, czy jak oglądacie tam, to czy to dla was nie za wiele już, może wiecie, może bym sobie darował, ale to wszystko zależy od was, bo wiecie, to wam ma się podobać to moje serie. Jak już powiedziałem, co dwa dni film, możecie być gotowi na oglądanie filmu. Nowa seria z tym porwanym dzieckiem, z tą nastolatką, co jest w ciąży. Tak, do tego będzie fabuła, jeśli już nagram, jeśli byście chcieli w ogóle. Potem właśnie chciałbym dokończyć te show, bo zostało mi... Z tego, co ostatnio patrzyłem, zapisałem sobie to gdzieś, ale z tego show, i teraz odpadną dwie simki, to zostanie 4 simki. To jedna jeszcze odpadnie, załóżmy, że jedna będzie odpadać w jednym odcinku, bo teraz odpadną dwie, to nie moja wina, takie była równa liczba głosów. To będą 3 i zrobimy finał z dwoma simkami. To będzie mniej więcej 4 odcinki jeszcze, jak nie 5, bo 5 może być no nie. Sądzę, że będą 4 odcinki, tak.
Bo będziemy tą simkę wygraną widzieć oczywiście w serii Absurdalnego Życia Kubeczka. Więc jeśli tam będzie ta simka, to po co pokazywać film, jak oni żyją? Bo chciałem zrobić taki film, że jak oni już się pobiorą tam po tej serii, to jak będą właśnie żyć razem. Ale to będzie wszystko widać w tej serii Absurdalne Życie Kubeczka, więc was tam serdecznie zapraszam. W sobotę będzie odcinek właśnie z tego Kubeczek szuka żony. Mam nadzieję, że odcinek wam przypadnie do gustu. Odpadną dwie simki i od razu przepraszam serdecznie, że na przykład twoja simka odpadła, bo nie wiem, do kogo teraz mówię, mówię do dużej liczby osób, prawda? Ale jeśli oglądają te osoby, które dały mi simki, odpadną dwie simki, to przepraszam, że odpadły dwie simki, ale takie były głosy. Tak. I nie powiem wam, jakie simki, musicie zobaczyć to w sobotę, więc jeśli będziecie ciekawi, film będzie dodany o 14 waszego czasu, bo ja mam godzinę wcześniej. Nie, godzinę później. Godzinę wcześniej mam. Tak, bo mieszkam w Wielkiej Brytanii. <laughs> Więc sądzę, że godzina właśnie taka 14 byłaby optymalna do dodawania filmów. Możecie też napisać, o jakiej godzinie byście chcieli akurat zobaczyć filmy, bo zastanawiałem się nad 14, nad 15 i 16 waszego czasu. Dużo ludzi już wraca o tej 14 do domu. Dlatego chciałbym właśnie coś z tym pokombinować około tej godziny, bo to byłoby dobre, byście wracali ze szkoły akurat może. Teraz niedługo wakacje będziecie mieli, więc w ogóle będziecie mogli oglądać, o której chcecie, więc wiecie, wakacje, tak, w wakacje będę dodawał dużo filmów, to jest mój plan, bo chciałbym właśnie trochę rozwinąć tego YouTube'a, bo tak naprawdę ja go tak trochę zostawiłem, bo nie miałem czasu na niego. Ale tak sobie zastanowiłem się i nie, jednak trzeba tutaj coś pokombinować, bo jak ogląda mnie taka duża liczba osób i mogę ją uszczęśliwić w jakiś sposób, to <laughs> proszę bardzo, będę uszczęśliwiał tak długo, jak będę mógł. Aż wiecie, nie staną się jakieś inne problemy, które będą ważniejsze i nie będę mógł po prostu nagrywać. Ale na razie wszystko mogę, żadnego problemu, więc będę nagrywał tak długo, aż będę mógł. Tak, ogólnie wam powiem, że budowa nigdy na tym kanale się nie skończy. Chciałbym skończyć oczywiście tę serię z Zabuduj Newcrest, bo zabudowaliśmy dopiero jedną dzielnicę i połowę następnej dzielnicy, ale chciałbym zabudować właśnie całe Newcrest. Chciałbym też zabudować ogólnie wszystkie miasta w Simsach, ale to trochę się zejdzie, więc trochę się zejdzie w ogóle, żeby zabudować to wszystko. Więc będzie to jeszcze bardzo długo trwało, a wiecie, że u mnie z budowaniem jest czasami jeden dom mogę budować 5 dni, więc to może się trochę zejść. Tak, więc chciałbym jak najszybciej skończyć zabudowanie Newcrest, więc będziecie dużo dostawać do filmów z budów. Mam nadzieję, że wam to przypadnie do gustu. Jeśli będą niektóre domy podobne, to nie obwiniajcie mnie, taki jest mój gust.
Chciałem skończyć właśnie Kubeczek szuka żony, ale to szybko się skończy. Szybciej niż Zabuduj Newcrest. I chciałbym skończyć sezon pierwszy Kubeczka, absurdalnego życia Kubeczka. Tak, bo jak wam mogę teraz zdradzić, będą dwa sezony. Dwa sezony i drugi sezon będzie ostatnim sezonem, ale to nie będzie taki, że będzie to ostatni sezon ogółem, w ogóle gra się kończy, nie ma profilu. Nie, to nie będzie tak działać. To będzie działać na zasadzie, że właśnie jego syn będzie prowadził dalej. Ale to wszystko się okaże. Oj, to jest taka fabuła, nie spodziewacie się. Tak ją wymyśliłem, że ja byłem dumny sam siebie. Teraz jak widzicie zacząłem robić tę fontannę i tak dalej. Ogólnie wam powiem, że ta fontanna tutaj jest niepotrzebna. <laughs> No, było puste miejsce, więc zostawiłem. Nie chciałem dawać tego miejsca na ognisko, dlatego, bo jak zawsze je daję, to po pierwsze nie podoba mi się, po drugie pali się co chwilę. <laughs> Naprawdę pali mi się co sekundę. Na moim prywatnym save'ie gram sobie, gram, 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 nagle pożar, następny pożar, i pożar, i pożar, i pożar, i takie matko, naprawdę? <laughs> Dlatego usuwam zawsze. Ale jak na przykład wyjeżdżam gdzieś w granitowe kaskady, to chętnie tam palę te ognisko. Tak. Od razu po tym odcinku będę nagrywał właśnie cutscenkę do naszego Kubeczek szuka żony. <laughs> Już wiem, jakie simki odpadną. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że te simki odpadną, szczerze. I <laughs> oczywiście jeśli ogląda ten ktoś, dał mi te simki, to nie stresujcie się, bo możliwe, że wasza simka nie odpadnie. Zostaną jeszcze 4 simki, już tak jedna odpadła, Beata odpadła. Bardzo przykre. Chciałem, żeby została, bo to była moja taka jedna z fajniejszych simek, którą tam faworyzowałem trochę nawet, bo ona była taka zawsze z tyłu i w ogóle wszyscy jej nie lubili i odpadła, no przykro. <laughs> Ale dobrze. Od razu powiem wam, że zapomniałem, gdzie jest moja lista z plusami i minusami simek, bo tam jak oglądaliście tę serię, to tam były plusy i minusy, jeśli oglądaliście oczywiście. No i ja zapomniałem o tych plusach i minusach i teraz będą mieć plusy i minusy od nowa, więc jeśli wasza simka miała dużo plusów i minusów, a ja o tym nie pamiętam, to jesteście szczęśliwcami. Takiego słowa nie ma, ale... A, bo chyba jest, nie wiem. <laughs> I już to jest koniec tak naprawdę, powiem wam, bo zaraz będzie ten filmik na końcu. Dzisiaj tak trochę gadany ten filmik. Ogólnie nie daję wam za dużo muzyki z tyłu filmu, tak jakby jest mój głos i muzyka. Nie daję wam za dużo tej muzyki, dlatego, bo wiem, że niektórzy nie lubią muzyki, bo na przykład niektórzy mówią: weź, skończ z tą muzyką, wolę ciebie słuchać niż tej muzyki. No, ale dobra, <laughs> jest muzyka i tak w tle czasami. Tylko czasami. Ogólnie powiem wam, że mam aparat na zębach i mi podkręcili i mnie boli. <laughs> Powiem wam historię życia. Dostałem aparat na zęby, wszystko świetnie.
I tak te metalowe takie, nie wiem jak to się nazywa, zamki, urwał mi się. Pierwsza godzina aparatu urwał mi się, nie? Genialnie. Po prostu lepiej nie mogło być. Urwał mi się i latał mi drut po policzku, ale na szczęście jeszcze zdążyliśmy i mi pan odciął druta. I jeszcze mi tam poprawił coś tam, bo pani źle zrobiła, bo dostałem taką ortodontkę, która trochę chyba za bardzo się na fachu nie znała <laughs> i trochę mi zrąbała, ale powiem wam, że mnie nie boli, to jest naprawdę dziwne, bo zaczęło mnie boleć, ale przestało nagle i w ogóle mi nic nie boli, więc polecam aparaty ortodontyczne. <laughs> To jest koniec filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Teraz macie ten filmik. Pa, pa, kochani, do zobaczenia w sobotę.